Siemanko, witam Was bardzo serdecznie. E, Dzisiaj typuję galę K S W czterdzieści osiem, więc jeżeli chcecie poznać moje typy na wszystkie walki, które oz-, odbędą się już w tą sobotę, e, no to zapraszam do dalszej części filmu, a teraz nowość, czyli wjedzie intro, gdzie będziecie mieli kod rabatowy na dziesięć procent, e, do sklepu doktor Natural, czyli sklepu z suplementami diety, także jedziemy. Gala K S W z numerem czterdziestym ósmym to osiem pojedynków, które będzie można zobaczyć w otwartej telewizji, czyli będzie to gala po prostu za darmo. E, karta walk moim zdaniem, e, bardzo przyzwoita, myślę, że dosyć ciekawa, jeżeli chodzi o po prostu oglądanie, dlatego że zestawienia, które są na tej gali, są naprawdę fajne, sportowo, e, nie ma tutaj jakichś, e, freaków, e, czy, czy walk, które, e, poziomem mogą nas negatywnie zaskoczyć, myślę, że raczej w drugą stronę. Więc nie przedłużając, tak jak Wam mówiłem, dzisiaj typuję całą galę, e, czyli wszystkie pojedynki, jakie będą, e, już w tą sobotę. Zaczynając od pierwszej walki, e, od walki Przybysz Barbu, e, na dzień dobry dostajemy naprawdę bardzo fajną walkę moim zdaniem w małej kategorii wagowej, w sensie w niskiej kategorii wagowej, e, co nam gwarantuje fajne tempo i myślę, że dosyć ciekawe rozpoczęcie gali. E, generalnie e, zawodnik z południa Europy, e, moim zdaniem jest niedoceniany i będzie lekcewa-, zlekceważony przez, e, Przybysza. E, pomimo rekordu, który ma, jest naprawdę bardzo dobrym zawodnikiem. Miałem okazję oglądać jego niektóre walki, widziałem chyba ze trzy, e, w tym dwie z A C B, e, gdzie bił się naprawdę z bardzo mocnymi rywalami i powiem Wam szczerze, moim zdaniem bardzo trudny orzech do zgryzienia przed, e, Sebastianem. E, I zdaje mi się, że troszeczkę może zlekceważyć, e, poprzez pryzmat tego właśnie takiego, można powiedzieć, słabego rekordu. E, no i niestety zdaje mi się, że Barbu tą walkę wygra. Chciałbym się mylić, takie mam przeczucie, taki jest mój typ. E, Barbu na pełnym dystansie, e, po prostu wypunktuje, e, Przybysza. Druga walka, e, czyli Szmajda, e, Musajew. E, walka zawodnika lokalnego, gala jest w Lublinie, więc z K S W zasięgnęło po lokalnego, e, zawodnika, który no, ostatnio ma naprawdę fajne wygrane na swoim koncie. E, dobrali mu przeciwnika, e, który ma nieskazitelny rekord dwanaście zero, e, co też nie powinno nic sugerować, dlatego że ja już mówiłem Wam wiele razy, rekordy nie walczą. E, I tak, w tym, tak samo w tym przypadku, moim zdaniem, pomimo że, Szmajda ma gorszy rekord, to te dwanaście zero Musajewa nie znaczy więcej niż rekord Szmajdy. Moim zdaniem, patrząc po stylach, jedynym zagrożeniem mogą być tutaj zapasy Musajewa, aczkolwiek zdaje mi się, że one mogą zostać wyeliminowane przez poruszanie się i przez atletyzm Szmajdy, także stawiam na Huberta. Myślę, że w drugiej rundzie może zaskoczyć jakimś poddaniem. No mam takie przeczucie, że gdzieś tam po prostu w tym parterze się zakręci, a jak nie, no to decyzja w stójce po prostu gdzieś tam wypunktuje Musajewa. Trzecia walka, e, walka, o której niestety nie powiem Wam za dużo, bo zawodników aż tak dobrze nie znam i się do tego po prostu przyznaję. E, Kęsik, Kamieniarz, e, z tego co się zorientowałem, to jeden ma nieskazitelny rekord, mówię tutaj o Kęsiku, Kamieniarz ma rekord siedem pięć z tego co, e, z tego co pamiętam. E, I też nie powinno Was to zwieść, dlatego że Kęsik to jest taki stójkowy zawodnik, Kamieniarz parterowy, więc zdaje mi się, że to takie będzie taki pojedynek, gdzie będziemy mieli typowe, typową konfrontację stójkowicza z parterowcem. No i gdzieś tam pomimo tego, że ten rekord Kamieniarz ma słabszy, zdaje mi się, że jego gra parterowa może, może jakby tą walkę zakończyć. Nie chcę tutaj jakby wielkich wywodów na temat tej walki e, dawać, bo tak jak mówię, no zawodników gdzieś tam tylko e, kojarzę, e, nie, nie, nie znam ich dokładnie. E, także no stawiam na Kamieniarza, ale to weźcie na to grubą poprawkę. E, tak jak mówię, no po prostu e, nie śledziłem znacznej, większ-, znacznej większości e, kariery obu panów. Następna walka, która moim zdaniem elektryzuje polskie środowisko M M A, dlatego że walczy w niej gość, który ma mega pecha i wszyscy liczą na to, że w końcu to szczęście mu dopisze. Mowa tutaj o Michale Michalskim, który zmierzy się z Laziciem, czyli z zawodnikiem, który zastępuje Janicicia, czyli pierwotnego przeciwnika Michała Michalskiego. Tak jak można się spodziewać po zastępstwach, zawodnik, który nie przebył pełnego okresu przygotowawczego, nie będzie moim zdaniem w optymalnej formie, w formie, w przeciwieństwie do Michalskiego, który zawsze prezentuje się doskonale i pomimo tego, że ostatnie walki no troszeczkę nie poszły po jego myśli, to kwestia raczej szczęścia, a no raczej jego braku w tych walkach, także zdaje mi się, że tutaj Michał Michalski naładowany z wielką chęcią powrotu na zwycięską ścieżkę, w pierwszej lub drugiej rundzie po prostu gdzieś trafi i ubije Lazicia.
E, następna walka to już walka numer pięć. E, Filip Wolański versus Pelić. E, tutaj <laughs> e, ja kojarzę tego zawodnika e, z mniej sportowych zachowań, gdzie tam trash talkował. Z tego co pamiętam, on walczył chyba z Damianem Stasiakiem na U F C nawet. E, mogę się mylić, tak mi się kojarzy. I właśnie on taki dużo gadający, taki chodzący, a w klatce nie prezentujący aż tak dużo, moim przynajmniej zdaniem, e, taki zawodnik, e, który był w U F C, więc to coś znaczy, ale nie, moim zdaniem nie zagrażający Filip, Filipowi Wolańskiemu, które, który to swoją stójką, dynamicznym stylem, moim zdaniem absolutnie zdomi-, zdominuje Pelicia, więc stawiam na Wolańskiego. Pomimo tego, że <clears throat> zdominuje, to moim zdaniem nie, nie skończy go przed czasem, więc stawiam, że tutaj będzie pełen dystans fajnej walki. Bardzo czekam na ten pojedynek, pomimo że on nie jest promowany jakoś bardzo w mediach społecznościowych. Myślę, że to będzie jeden z ciekawszych pojedynków na tej gali. I kolejny bardzo ciekawy pojedynek, czyli pojedynek Szadziński-Ziółkowski. Myślę, że tutaj fajerwerków nie zabraknie, choćby ze względu na to, co w ostatnich walkach obaj panowie pokazali. Na pewno Szadziński znany jest ze swojego bardzo mocnego ciosu, no i z takiej, można powiedzieć, bokserskiej pracy doskonale zaadaptowanej do M M A. Natomiast Ziółkowski, no to taki konsekwentny striker, grappler, ciężko powiedzieć, dlatego że w obu płaszczyznach naprawdę doskonale się odnajduje, co pokazał w walce z Szulim, który no, wziął walkę, co prawda w zastępstwie, no ale niestety został zdominowany przez Mariana e, dosyć mocno. E, moim zdaniem faworytem delikatnym jest Ziółkowski ze względu na swój styl, e, przede wszystkim ze względu na to, że potrafi doskonale wykorzystać dystans, e, odnajduje się zarówno w stójce, jak i w parterze, także moim zdaniem to jest właśnie jego przewaga nad Gracjanem Szadzińskim, także stawiam na Ziółkowskiego, aczkolwiek nie jest to tak, że Ziółkowski to mój pewniak, e, po prostu mam przeczucie, że jego styl będzie bardziej kompletny, e, co spowoduje, że przełoży się to na wynik walki. E, kolejna walka, e, co-main event e, mojego ulubionego komentatora, czyli Łukasza Jurasa Jurkowskiego, którego pozdrawiam. E, miałem okazję gdzieś tam zamienić z Łukaszem ostatnio kilka słów. Mówił, że czuje się spoko, bez większych kontuzji. E, zresztą na media treningu wyglądał naprawdę bardzo, bardzo dobrze, e, co moim zdaniem bardzo dobrze wróży na walkę z Bekawaczem, który to już się kiedyś miał okazję bić z Jurasem. Będzie to rewanż, ojeju, sprzed tylu lat, że ja chyba jeszcze wtedy nawet M M A się nie interesowałem. E, także pojedynek całkiem ciekawy, myślę, że Łukaszowi gdzieś siedzący w głowie, ze względu na to, że tam nie do końca wszystko było e, po, po myśli Jurasa. E, no teraz pełen okres przygotowawczy przepracowany, bez większych kontuzji. E, moim zdaniem w lepszej formie jest właśnie Juras, e, także stawiam właśnie na niego po pełnym dystansie, dobrej bitki w stójce. Liczę, że wygra Juras Jurkowski i zamknie usta niektórym niedowiarkom, e, którzy go skreślają jako sportowca, e, nie pamiętając chyba, że Juras to e, od początku z K S W związana osobowość, e, która tworzyła ten sport w Polsce i naprawdę e, choćby dlatego e, moim zdaniem należy mu się ogromny szacunek, a druga sprawa jest taka, że naprawdę mi się po prostu jego pojedynki podobają. No i przechodzimy do walki wieczoru, walki, która jest wisienką na torcie, e, no można powiedzieć całej, calutkiej gali. E, walka o tymczasowy pas gali e, organizacji K S W w kategorii sześćdziesiąt sześć kilogramów, czyli w kategorii piórkowej. E, tymczasowy dlatego, że Mateusz Gamrot aktualnie jest mistrzem obu kategorii, i kategorii piór-, piórkowej, i lekkiej. No i jak wiadomo, nie jest w stanie naraz bronić obu pasów, dlatego K S W zdecydowało się na rozdanie takiego pasa tymczasowego. No i później e, chyba zdaje mi się, że to będzie dosyć naturalne skonfrontowanie tymczasowego mistrza i mistrza aktualnego. E, ale przechodząc do samej walki, Szymański Parnazi, e, no to po pierwsze pięć rund, co już nam e, daje jakiś obraz walki. Zdaje mi się, że obaj panowie będą dosyć szanowali swoje siły, e, no bo wiadomo, pięć rund trzeba wytrzymać, e, chociaż jest to niska kategoria wagowa, to już nie jedna walka pokazała, że nawet w tej kategorii wagowej e, może zabraknąć tlenu po trzeciej rundzie. E, Szymański to mój były przeciwnik, e, wiem, że ma czym uderzyć, e, bardzo dobrze się rusza w, w, w klatce, e, dosyć mądrze walczy, znajduje e, te momenty, które gdzieś decydują e, o wygranych. E, natomiast Parnazi to jest taki bardzo, bardzo poukładany kickbokser, który bardzo konsekwentnie rozbija swoich rywali, co pokazał w swoich poprzednich walkach na K S W. Walka, na którą naprawdę ja czekam, jeżeli chodzi o jej przebieg, zdaje mi się, że to będzie walka stójkowa, zdecydowanie stójkowa. Nie zdaje mi się, żeby Szymański szukał parteru, no bo Parnazi naprawdę wydaje się dosyć solidnie bronić tych obaleń, także myślę, że po prostu Szymański będzie szukał Rozwiązania na swoją korzyść w stójce, próbując po prostu trafić Francuza dosyć mocno. Myślę, że nie od samego początku, gdzieś dopiero druga, trzecia runda, ale to zobaczymy. Także stawiam na Szymańskiego. Zresztą to byłoby dosyć fajne zestawienie na przyszłość, gdyby Szymański został tymczasowym mistrzem. Szymański versus Gamrot. Myślę, że dosyć ciekawa walka, która by się sprzedała na każdej gali, która w przyszłości planuje K S W. Jeżeli macie swoich właśnie faworytów, swoje typy, koniecznie zostawcie je w komentarzu, dajcie znać, czy się zgadzacie z moimi typami, czy nie, a jeżeli nie, to dlaczego. Eee, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, za to zawsze jestem Wam bardzo, bardzo wdzięczny. Eee, no i co? No i tak jak mówiłem, widzimy się przed telewizorami, godzina dziewiętnasta, Polsat, Polsat Sport Fight, nie wiem dokładnie e, jak to wygląda. E, poszukajcie, na pewno znajdziecie informacje, zresztą na oficjalnej stronie k s w m m a kropka com. E, cały komplet informacji jest, ja zaraz sobie wejdę i poszukam. E, także za darmo gala, za darmo to i ocet słodki, e, także warto obejrzeć, tym bardziej, że karta walk naprawdę jest fajna. No, także miłego oglądania i do następnego. Na razie.